Moi drodzy, jaka konkurencja? Jaka, i, jaka konkurencja w ogóle? Patryk Rojo Rojewski, witam Was bardzo serdecznie przy okazji prezentacji wizualizacji nagród na zbliżającą się trzydziestą piątą już edycję mojej integracyjnej inicjatywy sportowej P Z R Paintball z Rojem. Tutaj jeszcze niczego nie ma. Tutaj jeszcze niczego konkretnego nie widzicie. Chcecie poznać, co tym razem fantastyczni sponsorzy dla nas przygotowali na zbliżający się weekend? Zanim wspólnie e, sprawimy, że to wszystko nam się tutaj e, pojawi, informacja e, w pierwszym wierszu opisu tego filmu macie link do rejestracji. Są jeszcze wolne miejsca. Rejestrujcie się w tym momencie, kiedy tych nagród jeszcze tutaj nie ma, bo jak się zaraz pojawią, do czego doprowadzimy wspólnymi siłami, drastycznie wolne miejsca na ten dwudniowy event się skończą. Moi drodzy, przygotujcie się, przygotujcie się, zrobimy to razem, zrobimy to razem. Nagrody pojawią się tylko w momencie, kiedy razem klikniemy lajka. Dokładnie tak. Jeśli oglądacie na mm, komórkach, przygotujcie palec. Jeśli oglądacie na komputerach, przygotujcie kursor myszki. Na trzy cztery klikamy lajka. trzy, cztery. O, dokładnie, moi drodzy, doskonale zdajecie sobie sprawę, jak kocham robić te efekty, robić te mm, przejścia. Moi kochani, zanim przejdziemy do szczegółowej e, prezentacji e, fantów, e, każdy coś dostanie. E, jak zawsze, każdy coś dostanie. To już stety, niestety nie jest żadna ekskluzywna informacja, że nikt nie wyjdzie e, z niczym z mojego e, eventu. Ważna informacja, wspaniałe, kochane R T V Euro A G D zainteresowało się moimi eventami i postanowili je wesprzeć, co nieprawdopodobnie mnie raduje. Jednak nic dla mnie bez was, nic dla mnie z sytuacją, że wy z tego nic nie macie. O co dokładnie chodzi? Przygotowaliśmy dla was coś specjalnego. Macie link w opisie pod linkiem rejestracyjnym. Razem z Euro wybraliśmy parę przedmiotów dla graczy, między innymi oczywiście y, gry, myszki, słuchawki, różnego rodzaju peryferia i uwaga, z kodem ROJO od tego piątku do poniedziałku włącznie będzie promocja na ten właśnie wybrany sprzęt, który będzie cały czas mm, powiedzmy rozbudowywany. I tylko wy o tym wiecie, właśnie fani e, P Z R-a. Koniecznie wejdźcie w link i sprawdźcie, co dla was naszykowaliśmy. Powtarzam, tylko dla was, tylko pod tym linkiem, tylko z kodem ROJO euro kropka com kropka pl Rojo, moi kochani. Więc tak, zaczniemy sobie może od kącika serdecznego C D Projekt Red i G O G. Mamy dla Was koszulki tego typu z Gwinta. Przypinek, która, których jest masakryczna ilość. Tutaj tego jest mnóstwo. Symbolicznie, poglądowo tylko wyłożyłem, co będziecie mieli okazję e, zgarnąć. Zapis koncertu, jeśli chodzi o grę Wiedźmin trzy, elementy związane z Gwintem, różnego rodzaju tego typu naszywki. Ale nie wiadomo, co będzie w jakiej. Także taki sympatyczny, intrygujący element losowości w tym wszystkim się pojawi. Oprócz tego Soul Calibur sześć na PlayStation cztery, a także oficjalny soundtrack z Wiedźmina trzy dla Was. Te koperty, może niepozorne, może niespecjalnie atrakcyjne wizualnie. siedemdziesiąt sztuk samych kopert z grami różnego rodzaju, różne gatunki, przepraszam, gatunki, dla każdego coś się znajdzie. Klasyczne, serdeczne M S I. I tak, nie rozkładałem wszystkiego, bo kompletnie nie starczyłoby mi już tutaj miejsca na to wszystko. O co chodzi? Taka torebeczka, taka torebeczka, taka torebeczka dla każdego będzie zawierała dodatkowo dmuchaną tarczę i dmuchany miecz. Oprócz tego, tego typu czapeczki Smoczysława, a także tego typu klasyczne czapeczki z daszkiem. Myślę, że fantastyczna sprawa. Konkretne, fajne, wartościowe, solidne nagrody od M S I. dwadzieścia sztuk toreb z balonami, dwadzieścia sztuk czapeczek klasycznych z daszkiem, dwadzieścia sztuk takich wyjątkowych y, Smoczysławów. Także M S I, dziękujemy serdecznie. G O G, C D Projekt Red, ogromny, ogromny szacun. Lecimy dalej. E A Games ostro. E A Games naprawdę ostro. Oprócz oczywiście bardzo fajnych elementów związanych z grą Anthem. Tego typu obrazy. Patrzcie, patrzcie jakie fajne. Idealnie pod podpis, pamiątkę z P Z R-u. Z czymś takim się jeszcze nie spotkałem. Mamy steelboxy, mamy fantastyczne kubeczki, które zmieniają swój kolor. Pojawia się grafika w sytuacji, kiedy coś ciepłego do tego naczynia nalejemy. Są skarpetki Anthem, są specjalne bandamki Anthem, apaszki. Tego jest naprawdę mnóstwo. E, Powerbank, czemu nie? Dodatkowo, jak najbardziej. I teraz tak, Battlefront dwa na Xboxa One i na PlayStation cztery. I tak samo Battlefield pięć na Xboxa One i na PlayStation cztery. Oprócz tego coś naprawdę tłustego. Patrzcie, jakie wielkie, patrzcie, jakie ciężkie. Potężny Album z grafikami z gry koncepcyjnymi. Wiecie doskonale, o co chodzi. To będzie, to będę musiał wymyślić. To, to będzie nagroda nagród, według mnie. Fantastyczna pamiątka sama w sobie dla zajawkowiczów i nie tylko. E A Games, tarcza, dziękujemy. Pora na Techland, Cenegę i Ubisoft. Jeśli chodzi o Ubisoft, koszulki Assassin's Creed, czemu nie? Bardzo fajny pattern, bardzo fajna jakość. Coś dla fanów Koda, tego typu fantastyczne naszywki. Nie wiem, gracie właśnie w A S G, bawicie się w paintball. Cokolwiek innego, tak, możecie sobie naszyć właśnie te emblematy odnoszące akurat się do czwartej odsłony Black Ops. Oprócz tego karty, kubeczek z Metro, e, figurki Vault Boya, e, koszulki, e, torby, jeśli chodzi o Tomb Raidera, e, Wolfenstein, fenomenalna sprawa, Evil Within dwa, patrzcie, jaka Soul Calibur, szóstka z Geraltem, świetna, świetna sprawa. E, Tomb Raider, e, torby, koszulki, e, Prey, oczywiście klasyka, e, miecz Atyli, jeśli chodzi o Total War, książka, tutaj G O G, tutaj patrzcie, komiks, Dark Souls dwa, tutaj fenomenalna sprawa, G T A pięć, specjalne naklejki związane właśnie ze światem e, samej gry, fenomenalna koszulka Tekken siedem, e, smycze, jeśli chodzi o Evil Within, tego typu e, zawieszki, nie wiem, czy widać tutaj bardziej Batman, e, Street Fighter pięć, opaska, e, tutaj, jeśli chodzi o Tomb Raidera, specjalna taka na rękę linka, karabinczyk, wiecie, o co chodzi. Tak, tutaj koszuleczki różnego rodzaju, te są fenomenalne. Jeszcze a propos E A Games, koszulki Polo, fajna jakość, Battlefield pięć. Konkretnie, e, jedziemy, jedziemy dalej, bo bynajmniej, moi drodzy, to nie jest e, koniec. Właśnie, a propos, e, Techland. Techland wymieszany tu trochę z Cenegą, ale gry łączą, a nie dzielą. Żadnych granic. Konkurencja się łączy w imię wyższego dobra. Beholder, tak? Hello Neighbor. E, na Xboxa dwa tysiące osiemnaście, Formuła jeden, e, American Truck, coś dla fanów kontentu wujka Bohuna. American Truck Oregon, American Truck Nowy Meksyk. Czemu nie? E, tak, różnego rodzaju właśnie mapy, jeśli chodzi o cywilizację. Notatnik z Mad Maxa. W ogóle Cenega jest fenomenalna pod tym kątem, bo ona ma naprawdę mnóstwo Brzydko, nie brzydko mówiąc, drobnicy, którą bardzo trudno zdobyć, bo jest ro-, robiona zazwyczaj na zamówienie, na jakieś eventy właśnie, a nie pod sprzedaż, nazwijmy to jakąś taką detaliczną. E, tak, proszę, Destiny dwa, e, pendrive'y osiem giga, mamy kilka sztuk. Bardzo dużo właśnie dla fanów Soulsów. E, jest też mnóstwo rzeczy, których, których nie wyjmowałem, bo, bo, bo to będę rozdawał. Patrzcie. To jest klasyczny taki nalot, tak? E, smycze, przypinki, mm, różnego rodzaju. Aż nie wiem, co powiedzieć, tego jest mnóstwo. E, tak, proszę. Maski Vault Boya, też jest tego e, ogrom. Moi drodzy, mnóstwo, mnóstwo e, nagród. Każdy coś otrzyma. Klasyka, ale jako że podczas trzydziestej piątej edycji Paintballu z Rojem w Uniejowie e, zrobimy sobie kilka innych elementów. Zanim do nich przejdę, przypomnę, że na terenie e, pola będzie również stoisko z moim sklepem, z moją marką odzieżową R V trzynaście, rojo v trzynaście kropka p l. Będzie namiocik, będziecie mogli pomacać, powąchać, zapoznać się bezpośrednio z moimi ciuchami przed ewentualnym zakupem. Całe dwa dni będziemy tam oczywiście dla Was. Oprócz tego, oprócz myślę oryginalnego wstępniaka, jak to zwykle bywa w ramach oficjalnej relacji, zrobimy sobie również dwa odcinki jako tako. E, jeden w sobotę, jeden w niedzielę. W sobotę będzie to tak zwane ludzkie domino, również ze specjalnymi nagrodami dla uczestników. W niedzielę z kolei będzie coś bardziej porąbanego, mianowicie schowaj rudego w worku na trupa do bagażnika na czas.
Say what?
I też będą specjalne, dedykowane nagrody. Jeśli jesteś rudy, jeśli jesteś ruda, nie przejmuj się, świat się nie wali. E, będziesz mógł, będziesz mogła wziąć udział też w specjalnym sketchu Miedziany Pocisk. Dokładnie tak, miedziany e, pocisk. Będzie to taka humorystyczna wstawka w jakieś jako tako. Kto będzie chciał w tym wziąć udział, broń Boże, to nie będzie nic uwłaczającego, nic poniżającego, dostanie dodatkowe nagrody. Także każdy będzie mógł coś zdobyć w ramach dyplomu. A propos dyplomów, kochani, hops, już, już, już czekają. Już czekają. Specjalne dyplomiki, klasyka, e, pamiątka. Być może wartość sentymentalna, mam nadzieję, jeśli nie, to na pewno w jakimś mniejszym bądź większym stopniu kolekcjonerska, bo jednak trzydziesta piąta edycja. trzydziesta piąta edycja. Zwróćcie uwagę, jak ja już robię zapowiedzi, zaproszenia, to nie używam cyfr rzymskich, bo to już za dużo by miejsca w tytule e, zabrało. Także, moi drodzy, samych kopert z grami siedemdziesiąt sztuk, samych fantów od M S I to jest kolejne sześćdziesiąt sztuk. Sumarycznie wszystkiego nie wiem ile jest, bo E A Games e, przesłało e, fanty przed chwilą, <laughs> nawet ich nie liczyłem, ale na spokojnie jest na tyle, żeby absolutnie każdy coś otrzymał, a także każdy miał szansę wygrać coś bonusowo w ramach właśnie tych takich e, evencików związanych z kanałem jako tako, e, gdzie będziecie mogli poznać również e, Urharę. Także będzie to e, paintball z Rojem, ale będzie to również paintball z e, jako tako, a my zrobimy wszystko, żeby nie było jako tako, żeby było jak zwykle zajebiście, żebyście właśnie te dwa dni e, zapamiętali na bardzo, ale to bardzo długo. Moi drodzy, także dziękuję wszystkim sponsorom, w szczególności oczywiście R T V Euro A G D za mocne, mocne wsparcie e, eventu, takie właśnie dodatkowe. Dodatkowe, jak wcześniej wspomniałem, od piątku do poniedziałku będziecie mogli zapoznać się z, z tym, co będziecie mogli kupić o wiele, o wiele taniej właśnie dzięki temu kodzikowi ROJO. Ale będziecie informowani oczywiście o wszystkim na bieżąco. Moi drodzy, mam nadzieję, że w tym momencie rozwiałem wszelkie wątpliwości co do tego, czy udać się do Uniejowa w ten weekend i przede wszystkim poznać fantastycznych ludzi, pointegrować się. Dodatkowo, bonusowo zgarnąć jakieś fajne fanty od naszych fantastycznych e, sponsorów. Także moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego niż serdecznie podziękować wam za uwagę i dać wam odczuć, jak bardzo czekam na zbliżający się weekend, bo jednak jakby nie było, kontakt face to face z fanami, bez których nie byłoby mnie, to jest to, co cenię sobie e, najbardziej. Tym bardziej, że po takich eventach bardzo często dochodzi do sytuacji, w których nawiązują się nowe przyjaźnie, a nawet nowe związki. Gry łączą, a nie dzielą w końcu. Serdeczna tarcza. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, kochani, i do zobaczyska już za kilka dni.